Cześć, tutaj Graczniedzielny jeden, a to jest czwarty odcinek z cyklu Zagrajmy w Gothic, Gothic, część trzecia. Okej, jesteśmy w obozie buntowników. Tutaj w ostatnim odcinku przyprowadziliśmy im kowala. W związku z tym mogą sobie już produkować broń, jak widzicie. O, tak, tutaj mają kowala, Cliffa. E, I cóż, no cóż, pewnie, kolej, pewnie czas na kolejne zadania dla obozu buntowników. Nie wiem, pogadam z Javierem, Javierem, o, z Javierem.
Czego chcesz?
Akurat Javier ze mną nie chce rozmawiać.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Ten buntownik też nie. O, z Norrisem porozmawiam. Zobaczymy, co mi Norris powie.
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Walczycie ze sobą na arenie?
To najlepszy możliwy trening. Niestety orkowie są podobnego zdania. Mają własne areny w każdym niemal mieście. Wysoko cenią wojownika, który zwycięża na arenie.
Jak dokładnie wyglądają walki na arenie?
Wyzywasz kogoś na pojedynek i spotykasz się z nim na arenie. Walka zaczyna się, gdy tylko wejdziesz na plac boju.
I to wszystko?
Nie do końca. Istnieją dwie zasady. Po pierwsze, jeśli ktoś wyjdzie z areny w trakcie walki, przegrywa. Po drugie, walka kończy się, gdy jeden z walczących legnie na ziemi i się nie podniesie. Jeśli walniesz leżącego lub zabijesz przeciwnika, wszyscy będą ci to pamiętać.
Rozumiem.
No cóż, to pokaż mi, jak się walczy.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra, pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
Co mam dla ciebie zrobić?
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta, a walczyć z orkami trzeba tak samo często, jak kiedyś. Jeśli przyniesiesz nam pięć paczek broni, bardzo się przysłużysz naszej sprawie.
Mhm. Broń dla buntowników z Reddock to jest nowe zadanie.
Skąd wezmę pięć paczek broni?
Tam, gdzie są orkowie, jest też i broń. Najczęściej nie potrafią się posługiwać orężem ludzi. Pakują go więc i magazynują.
Rozumiem.
Nauczysz mnie walki?
Okej, jeden punkt nauki, pięćdziesiąt sztuk złota. O, powiedzmy, że na razie dziękuję za naukę. Poszukam tych paczek z bronią w obozowiskach orków. Już wiem, gdzie są dwa obozowiska, a na farmie i na północy, i tam też się udam. Znowu długa podróż, niestety. O, tu biedaczysko tu cały czas leży. O mój Boże. Marlo.
Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić? Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki? Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu. Od Ardei aż po Cape Dan. Najbardziej interesują mnie kosztowności. Srebro, złoto, klejnoty. Wezmę wszystko.
Co robisz z tym złomem?
Wiem, jak go zamienić na błyszczące monety. Ale te są nam teraz bardzo potrzebne, więc przynosząc mi towary, wspierasz słuszną sprawę.
Skąd bierzesz swoje towary?
Mamy w miastach ludzi, którzy dbają o nasze zaopatrzenie. Kiedy przyniesiesz nam trochę kosztowności, dowiesz się, kto to taki.
Aha, czyli rozumiem, że z Marlo mogę o, pohandlować.
Czy tu na wybrzeżu jest jakieś miejsce, gdzie można pohandlować?
Mogę ci udzielić tej informacji, ale nie za darmo.
Hmm. Może później.
Może później.
Okej, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Marlo. A ja mam tutaj tak. Trzy miecze. Siła sto, walka mieczem, obrażenia, wartość w złocie. Okej. Wrócimy. O, dobra. Co ja tu mam? Celne uderzenie, ogłu- aha, ogłuszacz. Ognista strzała, zwykła strzała. Bełt. Orkową kuszę. Kuszar gad. Kruszwa, kruszwarok. Halabardę mu sprzedamy. Zardzewiały topór bojowy. Kosę. Bełt. Bełt też sprzedamy.
Mhm. Okej, teraz muszę się nauczyć handlować po prostu. Wartość złota, które mogę za to otrzymać, to jest chyba dwa tysiące. On mi proponuje dwa tysiące z... Okej. Ja mam teraz trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt jeden sztuk złota. Okej. No tośmy pohandlowali, Mario. Super. Mm, dobra, to ja biegnę do tych obozów orków, co by pozyskać tam e, troszeczkę tych pakunków z bronią, tak? Bo o to chodziło mojemu zleceniodawcy.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Jest dzień.
Wątpię, czy masz rację.
Biegnij, biegnij, bezimienny.
Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na
Na tą farmę, to ile sobie dobrze przypominam, biegło się jakoś tak. U! Pardon. O, tam jest jakaś skrzynka. Hops, o, przycięło trochę, sorry. Kufer. No, dojdziesz, Bezi, do tego kufra, czy... Czy jakoś się tam do niego... Ale się przyciął, ojej. O, żeż ty, sorry. Wywaliło mnie z gry. Kurczę, co jest grane? Co jest grane? No, jakiś bug mi się tu wkradł. A, słuchajcie, coś tu się... Nie halo, ani nic zrobić nie mogę. No nic, zawiesiło się po prostu. Dobra, to ja na razie wam dziękuję za uwagę. Jak wrócę do normalności, to zacznę nagrywać. Ech, witajcie, jestem już z powrotem. Wróciłem do tego samego miejsca. Oczywiście przycięło mi grę, bo się zbugowała. Nie wiem, wybaczcie mi te słowa, co może zachwycać ludzi w Gothicu, który, grze, która po latach jeszcze ma tyle bugów. To jest coś nie, niesamowitego. No dobra, ale mniejsza z krytyką tej gry. Zobaczę, co jest w kufrze.
Co my tu mamy? Marchew. Pusta fiolka. O, fiolka coś jest warta. No i moneta jedną sztukę. Marchew też wezmę, bo to się generalnie wszystko przydaje. Dobra. Okej, to pędzę do obozowiska orków na farmie, żeby pozyskać jakąś tam paczkę. O, jest farma. A gdzie jest paczka? Siedzą orkowie, siedzą orkowie. Patrzcie, pług. Gdzie oni te paczki pakują? Tu muszę się rozejrzeć dokładnie. Gdzie oni te paczki mają? No tutaj raczej nie mają. Stołek. Słuchajcie, gdzie macie te słynne z tobą już walczyłem? No i pakują sobie to podobno w paczki. I co z tymi paczkami robią? Czort jeden raczy wiedzieć. O, te biegające jelonki tutaj na tym polu to mi przypominają Skyrima. Dobra, orkowie. Paczki gdzie macie lepiej? Tu bele siana to belownice już w tych czasach mieli. Kurczę. Gdzie te paczki? Tu za domkiem? Nie za bardzo. Hmm, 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 hmm. Pogadasz ze mną?
Płomienie przypominają mi o wojnie.
O, pogadaliśmy.
Zajmij się czymś, Mora.
No dobrze, bym się zajął, tylko...
Spadaj.
Dzięki, bardzo przyjemny jesteś. Podobno macie tu jakieś paczki z bronią. Hmm. No niestety. Obozowisko orków. Kury nie wezmę. Pakują to paczki i gdzieś je składują.
Jak?
Brakujący przedmiot piła. Dobrze. Piły nie mam, więc nie będę tego ciął. Ale pasowałoby, kurczę, znaleźć tą paczkę.
Chyba ich nie chowają chłopaki po prostu gdzieś. Może ja jestem po prostu taki. Podpowiedzcie mi coś, bardzo was proszę.
Spadaj!
Z toporkiem już nie będę rozmawiał, bo z nim wygrałem. O, kufer. Co oni tu mają? Wytrychy i pustą fiolkę. No dobra, kufer im przeszukałem, a gdzie paczka? Shit. Co za gra. Nic z niej nie kumam, słuchajcie. Dobra. To teraz pobiegnę na północ do tych drugich orków. Może oni będą mieli jakąś paczkę z bronią. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale bullshitowa gra, ja pierdykam. Co ludzie w tym Gothicu widzą, to nie mam pojęcia. No nic, ale może on... O! Słoneczne ziele. Może on też mnie jakoś wciągnie. Może zafascynuje swoją fabułą, niepowtarzalną zresztą. Chyba że to jest po prostu najgorsza część Gothica, tak? Tu jest obóz drwali. Okej, tutaj są orkowie. Ziele lecznicze i tutaj jest jakiś korzeń. A nie, to korzeń, typowy korzeń. Tu sobie orkowie siedzą. Spoko loko. Szybki zapisik, żeby nie było. Zapisywać też się zapisuje pół dnia. Coś niesamowitego, słuchajcie. Tak zbagowana gra. O! Paczka z bronią jest. No dobra. To podniosę ją. Czyli tak paczki z bronią wyglądają. To jest ich broń, ten kruszarg. Czyli ja tu skrzynki z bronią szukałem, a to są po prostu jakieś szmaty owiązane. Gdzie tu jeszcze można znaleźć te paczki z bronią?
Ile ja tych paczek muszę przynieść, bo to już nie pamiętam. Kurczę, słuchajcie, to kufer. To już chyba ten kufer został przeze mnie przeszukany. I tu jest kufer, tak? Też został. Dobra. Jedną paczkę z bronią mam, tak? Ja sobie spojrzę w inwentory. Pancerz. Obiekty magiczne. Żywność i trucizny. Inne. I co my tu mamy? Czarny robar. Surowa stal, szkatuła, wytrychy, łopaty, pochodnia, paczka z bronią, wartość złoci, jedną tą paczkę mamy. No dobra, skoro jedną tą paczkę mamy, to szukajmy dalej. No tutaj jedno obozowisko orków, gdzie oni są? Kurde, chłopaki, gdzie jesteście? Tam siedzicie. No nic, to nie wiem, czy zbierać te ich gadżety. A, zbiorę, a co mi tam? Goście w ogóle nie reagują, że ich okradam z broni. To jest najlepsze. A mi się bardzo podoba, także już zupełnie nie wiem, o co kaman z tą grą. Ale mówię, zwierzątka to chyba a twórcy Skyrima inspirowa- inspirowali się. O kurczę, co to jest? Oj, po, powalił mnie. I zatruł jeszcze do tego wszystkiego. O rany. Piątka, piątka. O, żeż ty, w mordę jeża. Coś nieprzeciętnego, słuchajcie. Wczytamy grę wobec tego. Ten krwiopijca czymś mnie zatruł po prostu, najnormalniej w świecie, tak? Hm. Dobra. Ja im zabiorę tą paczkę z bronią i te kruszarki ich. Krusz torch.
Okej. Tam nie idę, bo z tymi krwiopijcami będę się... No to jakieś odtrutki pewnie są potrzebne dla tych krwiopijców. No nic, ale jakąś tam wiedzę trzeba po prostu. Roza poranna. Może tam będą mieli chłopaki też taką paczkę z bronią, na którą po prostu a wcześniej nie zwróciłem uwagi. I o to właśnie chodziło, że, że takie, no ja spodziewałem się, że to ma być jakaś skrzynia. I mówiąc szczerze, szukałem skrzyni. Natomiast yy, nie spodziewałem się, że to będzie po prostu taki zwitek, tak? Tu już byłem, tu jest ta farma. I tutaj też takiego czegoś... Ups! Wyskoczył Bezi pięknie. Tutaj czegoś też będę takiego szukał. Wojownik. Tu siedział gość. Tu są jakieś worki. Ale w tych workach nie ma nic, tak? No nic, to wrócę do obozu najwyżej. Pień drzewa. Kura. Ci nie mają z kolei paczki z bronią. Chyba że... Ława. Chyba że... No nie, no już tak dość dokładnie, słuchajcie, przesłuchu-, przeszukuję tutaj to wszystko. No i paczki z bronią nie widzę. Kufer też im przeszukałem. No dobra, wracam wobec tego do tego gościa, który dał mi tego questa. Już nie pamiętam jego imienia. Czy tutaj... A, tam jest na wybrzeże. Dobra, to tam już nie będę szedł, bo spotkam się ze swoimi... Bezi, no pospiesz się, nie kompromituj się, chłopie. Tutaj byłeś. Szukaj lepiej obozu buntowników. Okej. Kto tu jest? Z Gelfordem na przykład pogadamy.
Pokaż mi swoje towary.
No i można z gościem pohandlować. Tutaj nie mam siły, żeby z tym...
On pięćset dziesięć mi oferuje. Okej, niech będzie, dobra. Biegniemy do jaskini, co by się spotkać z... Jak on się nazywał, kurczę? Nazwiska jego nie pojmę. Ale paczkę broni jedną mam. Może się jakoś wyłgam wobec tego, tak? Skoro jedną paczkę broni mam, to może mi się uda załatwić z nim interes. Siedzą tu negusy, nic nie robią i tego biedaka nikt nie ma sprzątnąć. Kurde, współczuję, naprawdę. Dobra, gdzie jest ten dziad borowy? A jest Norris, Chuck Norris.
Nauczysz mnie walki?
Ty. Dobra. Okej, wydam pięćdziesiąt sztuk złota. Siła plus pięć, pięć punktów nauki. Okej.
Nie jesteś na to gotowy.
O kurczę. A siłę plus pięć?
<clears throat>
Okej. Jeszcze.
Tak trzymać.
Dobra.
Dalej.
No dobra, i może na tym poprzestanę. Ale tych paczek z bronią dla niego nie mam. Cholera jasna, gdzie ich szukać, słuchajcie. Nie mam bladego pojęcia. Może jak ktoś to będzie łaskaw obejrzeć, bo pewnie znowu będzie frekwencja miliard widzów, jak w Chinach. Gdzie tu ewentualnie poszukać tych paczek z bronią? No jedną paczkę z bronią mam. A... Czyli co, szukać po obozowiskach orków generalnie, tak? Takie tam patrole, te sprawy, czyli tutaj porozglądać się po okolicy. No dobrze, ale już no, miałem tu problem techniczny z tym odcinkiem, więc o, może zrobię w ten sposób, że na razie jego zakończę, a dalej będę się rozglądał po okolicy a w kolejnej części. A, także na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!